Jak wiecie, od kilkunastu lat nasza firma zajmuje się również szkoleniem osób z niepełnosprawnościami ruchowymi, jak i niesłyszącymi. Chcemy Wam dzisiaj zaprezentować nasze najnowsze przystosowanie. Jest to dźwignia do ręcznego sterowania gazem i hamulcem. Niesamowitość tej dźwigni polega na tym, że można ją rozmontować z pojazdu, kiedy dany kursant nie potrzebuje takiego właśnie przystosowania. Tą dźwignię y, zamontowała i wyprodukowała dla nas firma Azdon z Warszawy. To są niesamowici ludzie, polecamy ich. Jeżeli chcecie przystosować swój pojazd do swojej niepełnosprawności, na pewno coś wymyślą. Chcemy również bardzo podziękować Stowarzyszeniu Spinka, które pomogło nam sfinansować tą właśnie dźwignię. Dźwignię do ręcznego sterowania gazem i hamulcem. Osoba szkoląca może tą dźwignią przyspieszać, jak i hamować pojazd. Dodatkowo na tej dźwigni znajdują się włączniki i wyłączniki do kierunkowskazów. To znacznie ułatwi jazdę i panowanie nad pojazdem. Dodatkowo firma Azdon zamontowała nam gałkę wraz z joystickiem, gdzie możemy szybko i łatwo włączyć i wyłączyć światła w pojeździe, włączyć i wyłączyć kierunkowskazy, jak i sygnał dźwiękowy. Jak widzicie, łatwo i szybko zdemontowaliśmy dźwignię i już następny kursant może spokojnie korzystać z pojazdu, a dźwignia mu nie przeszkadza.